Wielko olimpiada, godajōm, wszysko fajnie, elegancko, take kōnkuryncje rōżne, ino je jedyn mały normalnie problym. Jŏ coś tu medali niy widza do Polokōw.
No moja ulubiōnŏ kōnkuryncyjŏ normalnie to je siatkōwka. Chyba niy musza godać czymu, bo wiadōmo, co tam po środku wisi. Takŏ małŏ, piyknŏ, furgajōncŏ gardinka normalnie.
No jŏ bez ta olimpiada w ôgōle telewizora niy moga ôglōndać, ino Messi kuko i kuko, a jŏ sie ô 17 chca włōnczyć Cuando Dolor i niy moga, a je w ciōnży, jŏ potrzebuja uczuć i ôn dur ta siatkōwka ôglōndŏ, a sie ino cieszy, jak tyn bal w ta siatka wpadŏ i gŏdŏ: w gardina wleciało, w gardina, ôn je szalōny. I jak jŏ mu mōm pedzieć, że jŏ je w ciōnży, jak?
Iga przegrała z Chinkōm. To niy była Chinka. Ino to bōł jŏ. Przeblyk żech sie, bo nikt niy umie z niōm wygrać. A jŏ wygroł.
Ui!
I tak było.
No co jŏ sie terŏzki dowiaduja normalnie? Że jŏ przegrała z Cynk Pink Klink, bo to bōł Ronaldo przeblykniōny. No wielkie mi rzeczy, wielkŏ olimpiada. Co to mŏ być, same przebierańce. Jŏ w ôgōle rano byłach na torgu, jŏ sie chciała kupić jakeś lacie, jŏ sie chciała kupić jakoś copka, jakoś mycka, sam sōm cyny z kosmosu. Jŏ chca jechać już do dōm, naprŏwdã, jŏ mōm tego dosyć. Mōj trener gŏdŏ: niy bec, niy bec, i mi gŏdŏ: gówniara, gówniara, gówniara. A w ôgōle to jŏ niy wiedziała, że jŏ po ślōnsku gŏdōm, jerōna, co sie dzieje?
<laughs> A ôstatnio po meczu podlōz do nŏs blank podobny do Messiego chop i ściōngnōł nōm siatka i jōm ukrŏd. I powiedzioł: „Ôddejcie moja gardina, bo wŏs Di Maria pogryzie normalnie”.
Herr Lewandowski, a czy wy z Aniōm ôglōndŏcie Olimpiada?
Ne, no ôglōndōmy, ale tak naprŏwdã niy. Jak je karate, to Ania fest ryczy i jŏ sie wtedy boja i jŏ jōnkōm, a poza tym, no co powiym, potym sōm reklamy rōżnego jedzynia i jŏ liża telewizory już tak trzi zepsuł.
Bonsoir, bienvenue à Paris.
C'est très important pour Thomas Jolly, un rideau d'eau. Parce que oui, Thomas Jolly, il vient du théâtre, alors il faut ouvrir grand.